Witajcie! Jeśli oglądaliście poprzedni odcinek o procesorach mobilnych Intela, to pewnie pamiętacie, że będzie jego kontynuacja. Oto ona. Zapraszam na odcinek o procesorach mobilnych A M D. Tak jak w poprzednim odcinku, zobaczycie litery z końca oznaczenia i ich znaczenie. X oznacza podwyższone taktowanie względem modelu bez tego symbolu. U jest używane do oznaczenia procesorów mobilnych. G oznacza, że procesor jest wyposażony w zintegrowany układ graficzny. Pro figuruje przy procesorach biznesowych. G E oznacza procesor energooszczędny ze zintegrowanym układem graficznym. Do pierwszego przykładu posłużymy się procesorem A M D Ryzen siedem cztery tysiące osiemset U. A M D Ryzen siedem to nazwa procesora, a cztery tysiące osiemset U to jego model. Weźmy teraz samą końcówkę, czyli cztery tysiące osiemset U. Podobnie jak w procesorach mobilnych Intela liczba cztery oznacza czwartą serię, a osiemset model procesora. U oznacza procesor mobilny. To by było na tyle. Subskrybuj, by nie przegapić żadnego odcinka, bo już niedługo konkurs. Daj łapkę w górę, abym miał większą satysfakcję z robienia filmów i dzięki temu robił fajniejsze filmy. Jeśli masz pomysł na film, to napisz go w komentarzu. Do zobaczenia.